Silniki odrzutowe muszą sprężać powietrze przed jego wejściem do komory spalania, aby jak najlepiej wykorzystać energię paliwa. W tradycyjnym silniku odrzutowym proces ten odbywa się w sekcji sprężarki, gdzie powietrze wchodzi do silnika i jest sprężane do mniejszej objętości przez łopatki sprężarki. Sprężarka jest napędzana przez turbiny, które wykorzystują część energii uwolnionej w komorze spalania do napędzania etapu sprężania. Tego typu silnik ma jednak limit prędkości z powodu wszystkich poruszających się części. Wraz ze wzrostem prędkości samolotu powietrze wlotowe jest coraz bardziej sprężane, co prowadzi do wzrostu temperatury, która może w końcu przekroczyć dopuszczalne limity materiałów łopatek sprężarki oraz turbiny. Silniki ramjet omijają ten problem, wykorzystując ruch do przodu samolotu, który wpycha powietrze bezpośrednio do komory spalania. Dzięki temu nie potrzebujemy żadnych sprężarek ani turbin. Ruch samolotu zapewnia wystarczającą kompresję, by powietrze mogło być efektywnie wprowadzone do komory spalania, umożliwiając silnikowi osiąganie dużych prędkości bez tych skomplikowanych elementów. I pamiętaj, zostaw suba po więcej ciekawostek jak ta. Dzięki.